On patrzy na tego, co mu pasuje.
Dzień dobry wszystkim. Bardzo dziękuję przedstawicielom mediów za przybycie na dzisiejsze spotkanie. Zaprosiliśmy Państwa, bo bardzo nam zależy na tym, żeby nagłośnić bulwersującą według nas sprawę dotyczącą tych dwóch chłopaków, Tomka i Krzyśka, którzy przez ponad 20 lat byli uczestnikami warsztatów terapii zajęciowej i praktycznie z dnia na dzień w marcu tego roku z tych warsztatów zostali wykreśleni jako uczestnicy. Jest to sytuacja, która chyba nie zdarzyła się nigdzie w okolicy, na pewno nie w gminie Czersk do tej pory. Nie znamy do końca motywacji, dlaczego władze warsztatu terapii zajęciowej to zrobiły. Niemniej uważamy, że takie postępowanie wobec osób, które są już i tak mocno pokrzywdzone przez los, jest, no, delikatnie mówiąc, niewłaściwe. My jako radni tylko chcemy tutaj uczestniczyć i zaaranżowaliśmy to spotkanie, ale najważniejszy jest głos rodziców tych chłopaków, którzy na co dzień z nimi są i wiedzą, jak ważne było dla nich uczestnictwo w warsztacie terapii zajęciowej.
No, ponieważ jest to niezgodne z prawem nawet, bo jednak ustawa o rehabilitacji zawodowej społecznej mówi całkiem coś innego, że te osoby nie mogą być skierowane od razu na bruk. Trzeba im ewentualnie zaproponować jakąś inną placówkę, gdzie by mogli odbywać jak gdyby dalszą rehabilitację. Natomiast tutaj tego nie zrobiono, tylko od razu króciutko dostaliśmy pismo, że Krzysiu jest zwolniony z dniem 11 marca. I to się stało tak nagle. No i dlatego dla nas jest to bardzo niezrozumiała sytuacja. Dlaczego tak postąpiono? Muszę powiedzieć, że do tej pory kierownictwo, tutaj był najpierw kierownikiem pan Rolwiecki, on na początku też były takie różne sytuacje, gdzie on właśnie mówił, że no niektóre osoby się może nie nadają do końca w tej placówce, powinni iść gdzieś indziej, ale że nie ma innej, to nie możemy po prostu zostawić tych bezbronnych dzieciaków na bruk. No i właśnie zawsze mówił, że muszą uczęszczać dalej, żeby się rehabilitować społecznie. Natomiast teraz ta sytuacja, która jest, to jest no coś strasznego. Razy. I to było tylko ja sobie nie pozwolę. I drugi wyraz.
Nie udzielam panu głosu.
Tak, i nie udzielam panu głosu. W ten sposób. Zawsze, jeżeli rodzice chcieli w danym momencie zabrać głos, to była uniesiona ręka do góry i nie udzielam panu głosu. Ewentualnie na koniec zebrania można coś powiedzieć. Także od razu żeśmy się zorientowali, że jest to osoba no niewłaściwa, która nie powinna po prostu pracować z takimi dziećmi, dlatego że mi się wydaje, że tutaj takie dzieci jak tutaj Krzysiu czy Tomek, one potrzebują dużej wrażliwości, predyspozycji. Kierownik powinien posiadać pewne predyspozycje, być wyczulonym, słuchać uczestników, rodziców. Tutaj tego nie było, tylko po prostu jest jakaś agresja, bo żeśmy to zauważyli, jest duża agresja. Także no, naprawdę jest tutaj dużo do powiedzenia.
Pani jest mamą Tomka.
Tak, Tomka.
Ile Tomek ma lat?
46.
Ile lat w warsztatach był?
24.
To co się stało?
I jeszcze 5 lat wcześniej takie było organizacyjne, żeby szukać miejsca, gdzie takie warsztaty by miały powstać. To 29.
I co się wydarzyło?
No się nic nie wydarzyło, bo wszystko było dobrze. Jak terapeutki się pytałem, czy wszystko w porządku, powiedziała, zawsze wszystko w porządku. Nigdy ani słowa nic. Jeden dzień mnie zadzwoniła, że mam przyjść na warsztaty podpisać pismo. Ja mówię, ale ja już podpisywałam jedno pismo. No ale teraz to jest jakieś inne. A ja mówię, to niech pani da to pismo Tomkowi w plecach. Ja podpiszę i on jutro przyniesie. Nie, ja muszę dzisiaj na te warsztaty. No więc pojechałam. No i ona mi tam to pismo dała. W tym momencie przyszła pani kierownik, jakaś już nie wiem jaka. Ja w każdym razie tylko powiem tyle, powiem co tam było, ale gdybym nie była wstała z krzesła, to by mnie pogotowie zabrało. Kierownik do mnie zaczęła jakieś słowa mówić, których ja w ogóle nie rozumiałam, o co się rozchodzi.
To znaczy kazała podpisać.
Ja mówiłam, może mnie pani dać to pismo, bo ja jutro pojadę do Centrum Pomocy Rodzinie. Nie, ona tego mi nie może dać, bo ja to muszę podpisać. A ja mówiłam, ale ja tego, ja już nie mówiłam, że nie podpiszę, bo ja wstałam i mówiłam, przepraszam, muszę wyjść.
Co było w tym piśmie?
W tym piśmie było tak, że nie rokuje dalszej tam poprawy, dalszych takich tam, że to, że tamto, że pampersa nosi. 24 lata nosi pampersa i nikomu nie przeszkadzało, że nosi pampersa. Wszyscy noszą teraz pampersy, bo jedna jest ubikacja, jak ten koronawirus wyskoczył, to wszystko, to ci, co nie umną sami iść do toalety, no to wszyscy noszą te pampersy. No, tylko wyczytałam, że 11 marca, ostatni dzień Tomek na warsztacie.
Jak mi to powiedział, ja od razu zrobiłem pismo, że Krzysiu się na to nie zgadza, nie wyraża zgody, ponieważ Krzysiu chce tu chodzić, ma swoich kolegów, przyjaciół i on jest ubezwłasnowolniony, że on wyraża chęć, że on chce nadal chodzić na te warsztaty. I zresztą on prosił bardzo, jeszcze mówił mi, że prosiłem swoją terapeutkę i prosiłem panią kierownik też, bardzo prosiłem i po prostu nic z tego nie wyszło.
Panią kierownik też.
Na to pismo pierwsze też nie uzyskałem odpowiedzi. Potem później wysłałem następne pismo, żeby jednak rozpatrzyć tę sprawę ponownie, na spokojnie, może ktoś po drodze popełnił jakiś błąd i żeby po prostu dać szansę jeszcze wyjścia z tej trudnej sytuacji. Natomiast tutaj po prostu, no niestety, dostałem jakieś pismo po prostu takie, że to jest ostateczna decyzja i koniec.